Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek słyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego bierze i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zaczęliśmy nowennę przed uroczystością Wspomożycielki Wiernych, jak niektórzy zapewne wiedzą, naszej patronki naszego Zgromadzenia Salezjańskiego. Jakoś tak dzisiaj do mnie przyszło pytanie w związku z tym słowem, które czytamy. Czy gdyby Maryja wiedziała o wszystkim, co się wydarzy, to znaczy znała nie tylko te pozytywne obietnice dotyczące jej syna, te wzniosłe, wspaniałe, ale gdyby znała też to, co kryło się za proroctwem Symeona, czyli słowo miecz, to, że coś będzie bolało i coś będzie, będzie powodem jej cierpienia i rozdarcia jej serca. Gdyby znała całą prawdę, gdyby Archanioł Gabriel doprowadził ją do całej prawdy, tak jak dzisiaj Pan Jezus mówi, że nie zrobi tego w wypadku apostołów na razie, to czy wtedy usłyszelibyśmy jej fiat? Czy wtedy by powiedziała: Twoja wola niech się stanie w moim życiu? Czy by wybrała taką drogę, wiedząc, co zrobią z jej synem, całą pełnię okrucieństwa, które się wydarzy, krwi przelanej, bólu zadanego, czy jako matka Jezusa miałaby, mając możliwość nie zostawać ją, czy by podjęła taką decyzję? I myślę, że absolutnie nie, że wybrałaby tą drogę, dlatego że Maryja była pełna łaski. Pełna łaski to znaczy miała wszystko, co potrzebne, miała też pełnię ducha. I tak to jest z osobami, które mają pełnię ducha, które są święte, że one zawsze widzą i wiedzą, że Bóg jest ponad złem, że Bóg jest większy, że nie ma takiego zła i takich sytuacji, z którymi Bóg by sobie nie poradził albo nie wyprowadził ich w jakiś sposób na prostą. Więc jestem przekonany, że jej odpowiedź zawsze byłaby tak, zawsze byłaby taka sama.
Natomiast apostołowie, jak widzimy, no nie są pełni łaski. Przed nimi jeszcze długa droga, dlatego, ponieważ Jezus im zapowiada, że wiele przed nimi i nie mogą znieść całej prawdy, którą chce im objawić, którą chce im powiedzieć, więc trochę muszą poczekać, muszą przyjąć ducha, ducha, który, jak wiemy, przychodzi z takimi darami, jak dar męstwa między innymi, i może wtedy będą w stanie przyjąć wszystko, przyjąć wszystko, co ma ich czekać, cały ból i cierpienie. Ten moment, kiedy Jezus z apostołami rozmawia, jak pewnie wiecie, to jest cały czas, to jest taki okres trochę przejściowy i już nie. To znaczy Stary Testament kończy się, wypełnia się w Jego osobie, zaczyna się czas Nowego Testamentu. I wiemy, że ten czas Nowego Testamentu zakończy się ze śmiercią ostatniego z apostołów. W momencie jego śmierci zamykamy jakby Nowy Testament, zamykamy objawienie, czyli dla nas, ludzi wierzących, dla katolików, dla chrześcijan, Bóg już nie ma nic więcej do powiedzenia, nie ma nic więcej do dodania. Wszystko, co chciał powiedzieć, powiedział w Starym i w Nowym Testamencie. Objawienie się zamknęło, zakończyło wtedy, kiedy zmarł Jan, apostoł, i to jest koniec. Mamy pełnię, mamy wszystko. Bóg nam dał, nie wiem, księgę, w której zamknął losy każdego z nas. I jeśli będziemy to czytali z wiarą, to jesteśmy w stanie no, gdzieś w towarzystwie Ducha Świętego odkrywać to, co tam jest zapisane, co dotyczy nas samych. Niby mamy wszystko, ale dobrze wiemy, że też podobnie jak apostołowie znieść nie możemy. Znaczy, gdybyśmy wiedzieli wszystko, jaki czeka nas los, jaka czeka nas śmierć, kiedy ona nadejdzie, to myślę, że wielu dostałoby zawału serca dzień przed, gdyby wiedziało, w jaki sposób ma umrzeć i, i kiedy to nastąpi. Dlatego Pan Jezus wyraźnie mówił niejednokrotnie apostołom, że ten dzień naszego końca jest zamknięty, jest znany tylko Bogu i nam nie jest potrzebne, żeby o tym wiedzieć. Mamy być zawsze w Nim, z Nim w jedności i być gotowi. Ale On będzie nas prowadził do całej prawdy w tym czasie, który mamy, w tym czasie, w którym jesteśmy. I na tym polega w ogóle życie duchowe i nasza wiara, że to jest podróż. To jest coś, co, co ciągle nas gdzieś prowadzi do przodu. Nie znamy całości, nie mamy pełni objawienia. Nikt z nas definitywnie nie wierzy, bo gdybyśmy definitywnie wierzyli tak na totalne amen, to to już by nie była wiara, tylko by to była wiedza, byśmy wtedy wiedzieli. A my ciągle w wiele rzeczy jeszcze wierzymy, odkrywamy je kawałek po kawałku.
I odkrywanie tych niuansów, odkrywanie głębi tego wszystkiego, myślę, że dla niejednego z nas jest kłopotliwe, jest jakimś problemem i trudnością. Z tego powodu też wiele osób ma załamania w wierze, bo wydaje się nam, że już jesteśmy na jakimś etapie, a tu się okazuje, że to dopiero przedpokój, a nie pierwsze nawet mieszkanie. I wiemy, że przed nami jeszcze daleka droga, więc niektórzy jak sobie myślą, że znowu mają przejść przez taką falę upadków w swoje grzechy, słabości, podnoszenia się i znowu w kółko to samo, to może niektórym się nie chce. Ale to jest trochę tak, sobie dzisiaj myślałem, że te ciężary i wątpliwości, to, że Pan Bóg nam pokazuje tylko kawałek, to jest dosłownie stanięcie przed wierzchołkiem góry lodowej. Zobaczyć, że jest jakaś rzeczywistość, która dotyczy nas, która do, dotyczy naszego życia. Pan Bóg ogarnia tę całość. Jak wiecie, około osiemdziesiąt procent chyba góry lodowej jest pod wodą. Czyli my, my widzimy tyle, ile potrzebujemy widzieć, tyle, ile mamy zobaczyć. Reszta na razie na nas czeka. I im głębiej idziemy w wierze, też tak trochę się zanurzamy i widzimy coraz więcej tej góry. Kawałek po kawałku. Pan Bóg naprawdę nie robi tego, żeby się nad nami pastwić, tylko żeby nas przygotować i żeby nam ułatwić życie. Mówię, szok związany z prawdami, które mielibyśmy poznać, mógłby być pewnie zbyt duży i zrodzić jeszcze więcej wątpliwości niż to warte. Trochę mnie do tego przekonał tekst, który znalazłem. Henri Nouwen napisał coś takiego. Przed kilku laty miałem możliwość spotka- spotkać się z matką Teresą z Kalkuty. W tym czasie zmagałem się z wieloma problemami i skorzystałem z okazji, by zapytać matkę Teresę o radę. Gdy tylko usiedliśmy, zacząłem jej wyjaśniać wszystkie moje problemy i trudności, starając się ją przekonać, jak bardzo wszystko to było złożone. Gdy po dziesięciu minutach szczegółowych wyjaśnień wreszcie zamilkłem, matka Teresa spojrzała na mnie łagodnie i powiedziała: no cóż, jeśli przeznaczysz godzinę dziennie na adorowanie Twojego Pana, jeśli nie będziesz czynił niczego, o czym wiesz, o czym wiesz, że jest niewłaściwe, wszystko będzie w porządku. Gdy to powiedziała, nagle odczułem, jakby przekuła ogromny balon mojego przesadnego żalenia się na siebie i wskazała mi miejsce prawdziwego uzdrowienia daleko poza mną. Byłem tak oszołomiony jej odpowiedzią, że nie odczuwałem żadnego pragnienia ani potrzeby kontynuowania rozmowy. Zastanawiając się nad tym krótkim, lecz decydującym spotkaniem, zdałem sobie sprawę, sprawę z tego, że postawiłem pytanie z dołu. Ona zaś udzieliła mi odpowiedzi z wysoka.
W pierwszej chwili jej odpowiedź wydawała się nie dotyczyć mojego pytania, lecz później zacząłem rozumieć, że ta odpowiedź pochodzi z przestrzeni Boga, a nie z obszaru mojego zatroskania. Zazwyczaj na pytania pochodzące z dołu udzielamy również odpowiedzi z dołu. W końcowym rezultacie pojawia się coraz więcej pytań i coraz więcej odpowiedzi i często coraz więcej zamętu. Odpowiedź Matki Teresy była w moich ciemnościach niczym światło błyskawicy. Nagle poznałem prawdę o sobie samym. No właśnie, poznać prawdę o sobie samym. Ta prawda jest zawsze, może nie trójwymiarowa, ale wielowymiarowa. I Pan Bóg o tym wie, dlatego pokazuje nam ten wierzchołek góry lodowej. Czasami bierze nas naokoło tego wierzchołka, byśmy zobaczyli, jak to wygląda. A czasami Duch Święty sprawia, że abyśmy przestali się gapić w jeden punkt i skupiać się na jednym aspekcie naszego życia, co blokuje trochę pójście naprzód i co trochę zatrzymuje nas w tej naszej wędrówce, bo tak jak mówię, to jest wędrówka wiary, czyli ma być dynamicznie, nie mamy stać w miejscu. To czasami Duch Święty nami porusza, poddaje w wątpliwość, czasami wrzuca do wody, czy na głęboką wodę, nie po to oczywiście, żeby nas utopić, tylko byśmy zobaczyli, mieli takie krótkie wejrzenie, że poza tym wierzchołkiem, nad którym się dzisiaj zastanawiamy i przejmujemy, tam jest jeszcze osiemdziesiąt procent pozostałych rzeczy i spraw, które też są ważne i też dotyczą naszego życia. Stąd czasami potrzeba takiego wstrząśnięcia i czasami dobrze jest, jeśli stajemy przed Bogiem z, z prośbą o odwagę i męstwo, żeby nas faktycznie wrzucił do tej wody, żebyśmy się nie skupiali tylko na wierzchołku góry lodowej, ale zobaczyli przez moment chociaż szerszą perspektywę. Nie mówię poznali całość, bo wtedy pewnie by nas to przeraziło, ale sobie po prostu zdali sprawę, jest jeszcze coś, przyjdzie jeszcze coś. I Bóg to wszystko ogarnia. Bóg widzi i ten wierzchołek, i widzi to, co jest pod wodą, i, i widzi, że ta góra może za jakiś czas się w ogóle rozpadnie, albo że jeszcze jej przybędzie. Nie bój się, jeśli woda ci sięga po szyję i jeśli są takie sytuacje, w których widzisz, że ewidentnie coś się dzieje i Pan Bóg w twoim mniemaniu próbuje cię utopić. Pamiętaj, że z jednym z Z tych przejawów działania Ducha Świętego mówimy z to, że On działa i jak ogień, i jak woda. I może dobrze, że ta woda czasami sięga po szyję, bo to, co uważamy za, za trudne doświadczenie, które nas rozwala, zabija, topi, to może być czasami, czasami działanie właśnie Ducha. Po to, żeby nam pokazać trochę więcej, trochę dalej, ale bez Niego nie damy rady tego przetrwać, nie damy rady tego przeżyć, bo nas to zabije. Dlatego czas nowenny, który jest przed nami, niech będzie dla każdego z nas takim czasem wołania i modlitwy o ducha męstwa, o ducha odwagi, byśmy się nie bali tego, co przychodzi. Nie wiem, co przyjdzie, oczywiście nie znam przyszłości, ale tak mówię na zapas, bo mam wrażenie, że, że trzeba o tym powiedzieć. Też w kontekście tego, o co chcę Was dzisiaj prosić razem z liderami wspólnoty, czyli tego, żebyśmy trochę, każdy z nas odsłonił kawałek swojej góry lodowej. To znaczy wkrótce przyjdzie, wyjdzie, dojdzie mail, w którym będzie prośba, abyśmy się podzielili doświadczeniami tego roku. Wszystkimi doświadczeniami. I dobrymi, i złymi, i tym, co zauważamy, że trzeba zmienić, naprawić, albo tym, co najlepiej ze swojej perspektywy, ale jeśli tych głosów będzie bardzo dużo i każdy będzie miał podobną perspektywę, to będzie dla nas znak też, że Pan Bóg w tym samym kierunku prowadzi. Mam nadzieję, że to zderzenie z prawdą dla nas jako prowadzących tę wspólnotę nie będzie jak zderzenie Titanica z górą lodową, ale modlę się o to też, żebyśmy wszyscy mieli odwagę skonfrontować się z prawdą o tym, jaki jest stan naszej wspólnoty i stan serca każdego z Was, byśmy razem w duchu mogli dojść do takiej prawdy, jaką Pan Jezus na razie dla nas przygotował. Amen.